Kolejny dzień. Wiecie, ile tu ludzi pracuje? A to dalej tak wygląda. To jest po prostu dramat. Jak dużo tego jest. Rufi! Rufi!
Trzeba większe wiertło.
Masakra. Poprosiłam Grześka, żeby przyniósł drugi śrubokręt. Zobacz, jak Lidia daje radę kręcić.
Złotą rączką.
Jednorożec?
No patrz, stoi?
Robiłeś takie rzeczy, jak byłeś mały?
No, pewnie kasztanami. A najbardziej takie nieobrane kasztany ścieraliśmy.
Tak?
I takie piłki robiliśmy i się rzucaliśmy tym.
O. Ja widzę, że ty się naprawdę dobrze bawisz.
Patrz, jak mi palec lata.
Grzesiek.
Pamiętaj, faceci żyją krócej.
Proszę cię. Proszę cię.
Nie pytaj dlaczego. Masz lepiej yy, wkrętarkę.
Grzesiek.
Dobra, ja się już z wami nie bawię.
A tylko posprzątaj po sobie.
Andzia, pomogłem, chcieliście, to jestem.
Tylko po sobie.
Do usług.